Witam wszystkich. Dzisiaj z Szymkiem pojedziemy wysypać jęczmień i zważyć, może uda się dziś zważyć przyczepę. Zobaczymy, ile było tego jęczmienia. A muszę wysypać, bo dzisiaj jest sobota, a w niedzielę muszę do Kujawsko-Pomorskiego zawieźć tą przyczepkę. Więc jedziemy wysypać ją u Michała, bo u mnie jeszcze nie ma prądu. Licznik będzie założony do środy. Do środy mają założyć licznik, więc dopiero wtedy będę mógł sypać do silosu. Dobra, to jedziemy. A do góry chyba trzeba jeszcze.
No, daj
No. Teraz klapę wzięliśmy, bo mocno się rozciągało tym szybrem. Myślałem, że szybrem będzie lepiej. O, elegancko. Nawet zakładka się utrzymała. Dobra, opuszczamy. O, ciągnik ucieka. Dobra, muszę zrobić tak i uciekaj do ciągnika. Zmieścił się tutaj na wadze. Waży pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt. pięć tysięcy dziewięćset waży. Kurde, jak to teraz wyciągnąć? <laughs> To jest to elegancko. A, a ten jeden się zrobił banan. Trzeba jakoś pasem przyczepić i wyrywać. Hmm. O, może się odwrócę i o obciążnik zaczepię. Przywiążę i będziemy próbować tak wyrywać. Patrzcie, mój patent działa. A, działał. Ale się tutaj zahaczyło. Ale jakbym śrubokrętem to podważył. O, czekajcie. No i chociaż tu złapało. Zaraz pojadę i samochodem do przodu najwyżej podciągnę. Podłożyłem klucz, podłożyłem śrubokręt. Też ten śrubokręt się zluzował tutaj, jak klucz ten podszedł. I chyba wsadzimy tutaj. I spróbuję.
Spróbuję szarpnąć samochodem. Nieźle. Nie chciało tak pójść łatwo, musiałem szarpać, aż przesunęło się. Yy, aż się przesunął obciążnik. Jak zwykle mróweczki. Tradycyjnie. No i co? Jak dalej pójdzie? O, poszło. Jakoś tam się za mocno nie ugięły, ale... Ale o, tu się wygięło. Tu się wygięło. I tak nie zobaczycie, bo ta kamera też... Nie, chociaż może widać. Się kabąk zrobił. I co teraz, żeby jechać przyczepą, trzeba byłoby coś tutaj podłożyć, żeby dalej się nie wygięło, aczkolwiek jak, jak ich teraz naprostować w drugą stronę i ciągnikiem najechać może. Coś podłożyć tutaj, żeby to od razu podgięło, podprostowało. No kurde. Przyczepę mam już zapakowaną. Tym razem pojedzie na kołach. Mali. Tym, tym razem pojedzie na kołach. Do sześćset kilometrów to, to nie dwa tysiące. Yy, spuściłem powietrze, to faktycznie te opony są tak twarde, że jak powietrze zeszło, to ono dalej prawie stało. Stało tak jak, tak jak stało. Tylko po prostu teraz, że te opony siadły, bo ponaciągałem pasami. No i tutaj pniaczki podłożyłem, żeby, żeby ona się nie, nie, nie gibotała na, na boki, nie gibała. Ona teraz, teraz jest wszystko ładnie z całą, z całą przyczepą, z całą przyczepą chodzi. Więc wyżej jest tylko, jak ja patrzyłem, tutaj był klocek, czekajcie, klocek z dziesięć centymetrów, jakiś dziesięć centymetrów jest tylko wyżej. Te klocki nie są równe, więc ona troszeczkę, nie wiem czy to widać, nie widać, troszeczkę na lewą stronę tutaj kucnęła sobie. I no i tu pasami przypięte, tak jak wcześniej, tak jak wcześniej było. No taka troszeczkę jest na prawą stronę kucnięta. No, zakładek nie ściągam. Zakładek nie ściągam. Eee, tak to wygląda.
Co jeszcze? Jak wjeżdżaliśmy, no to teraz te najazdy mm, odwróciłem, najechałem, podłożyłem klocki, najechałem przyczepą, troszeczkę wyprostowałem, więc najazdy wchodzą. Jeden wchodzi, bo drugi, drugi przez, przez to oto nie chce wejść, więc jeden biorę. W sumie one mi nie są potrzebne, tam pytałem się, to chłopak mówi, że ładowarka będzie, to tak samo zrzucimy jak wcześniej. Podjedzie się tu, opuści się, opuści się na dyszlu i, i tam się podniesie, odjadę i, i tak będzie najlepiej. E, tak będzie najlepiej. Najazd udało się wyprostować, wyprostować w miarę i już, znaczy no, tamten, tamten, tamten był bardziej zgięty, więc tamten ładnie wszedł. No i tak, pod najazdy podłożyliśmy klocki, tutaj podłożyło się kobyłki i, i ładnie tutaj się wjechało. A co jeszcze? Pasa muszę wziąć, nie zapomnieć tego, co już mam przyszykowany tutaj, tak łapałem wtedy ładowarką. No i tyle, no. I tak to pojedzie do Kujawsko-Pomorskiego, a później, a później to wam jeszcze też pokażę, jak będę wracał. No i w niedzielę, w niedzielę, dzisiaj mam sobotę, jutro, jutro po obiedzie pojadę, wrócę w poniedziałek i we wtorek będziemy kosić jęczmień. Kolega dzisiaj kosił w Putnowicach, to mówił, że jest dwanaście i siedem wilgotności. Jęczmień można by było kosić dzisiaj. Dzisiaj też ma coś popadać, ale niedużo. No i tyle. Jeszcze sprawdzę sobie powietrza. Tutaj wygląda, jakby troszkę było mało. Zobaczymy, zaraz sobie tam cofnę. I no na Mercedesie nic nie będzie, ale mm, tak samo jak wcześniej stoję. Wcześniej był duży, fajny taki nacisk na, na dyszel. Teraz dochodzą jeszcze koła w tym miejscu, więc powinien być jeszcze większy nacisk. Na pewno nie będzie większy jak sto kilogramów, ale będzie dociskało, będzie, będzie, wydaje mi się, dobrze się jechało. No, dobra, w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.